Witajcie ponownie na kanale. Z tej strony Aga. Moja propozycja dla Was dzisiaj to tamborek przerobiony na shaker. Nie jest to pierwsza tego typu praca w naszym DT, ale chciałam Wam pokazać, że tak naprawdę używając tego samego systemu, czyli przygotowania shakera, można wyczarować naprawdę wiele różnych prac o różnym charakterze. Stąd dzisiejsza moja praca. Produkty, które wykorzystałam do jej zrobienia, to oczywiście jest nasz kotkowy zestaw niespodziankowy, niestety już wyprzedany, ale te wszystkie rzeczy można praktycznie kupić osobno, jeśli nie załapaliście się na ten boks. Ja z boksu wybrałam bardzo fajne tekturki przygotowane specjalnie pod ten zestaw przez Snipart, wstążeczki od Old Fashioned Ribbons, bardzo uniwersalny zestaw najróżniejszych drobiazgów i dodatków do prac, które doskonale sprawdzą się właśnie jako element shakerowy. Oczywiście tamborek i specjalnie przygotowane dla boksu napisy przez Aleksandrę Drabniewską. I cały zestaw dopina folia do shakerów oraz przepiękny papier od Mintaja. Z produktów spoza boksu wykorzystałam przejrzyste gesso. Nie musi to być finaber, w Zielonych Kotach macie ich pełno. Cekiny od Sizzixa, w bardzo ładnym kolorze limoncello. Oczywiście nie mogło się obyć bez brokatu od Ewy Argalskiej i oczywiście nożyczek Tima Holtza. Oraz dodatkowo wykorzystałam dwa tusze Distress Ink. Pełną listę produktów jak zawsze znajdziecie w opisie poniżej filmu. Natomiast jeżeli jesteście ciekawi, co było w niespodziankowym zestawie, to w górnym prawym rogu zostawię Wam link do unboxingu. Pracę rozpoczynam od wybrania fragmentu z papieru Mintay. Odrysowuję zewnętrzny pierścień tamborka, a następnie wytnę z papieru ten kształt. Ponieważ on nie będzie dokładny, to jeszcze będę docinać kilka nierówności, naddatek papieru i tak dalej, żeby było jak najbardziej elegancko, ponieważ to będą plecki naszego shakera, znaczy jedno będzie frontem, a drugie będzie pleckami, żeby wszystko elegancko, ładnie się spasowało. Tak samo zresztą zrobiłam z folią do shakerów, którą nakleiłam na wierzch, ponieważ ten fragment filmu mi niestety coś się z nim stało i nie mogę go otworzyć. W związku z tym od razu Wam mówię, w jaki sposób docięłam tą folię. Nic to jest skomplikowanego.
Tamborek z papierem sklejam moim ulubionym klejem od Eco Scrapbookingu. Tak samo zresztą zrobię z folią do shakerów. W zestawie tekturkowym ze Snipartu widzieliście, są różne kształty, ale między innymi znajdowały się tam rybki. Ponieważ wymyśliłam, że mój shaker będzie przedstawiał toń wodną, więc oczywiście nie mogło w tym zabraknąć rybek. Aby rybki dobrze kontrastowały z tłem, wybrałam dwa kolory, żeby je pokolorować. Jeden to Fossilized Amber, a drugi Crackling Campfire. I jak widzicie, barwienie takich małych elementów tekturkowych nie jest niczym skomplikowanym. Żółty kolor nałożyłam bezpośrednio z poduszeczki, a czerwony rozwodnię i po prostu pokoloruję jakieś elementy dodatkowe tych rybek, żeby coś tam się więcej działo niż tylko kolor żółty. Teraz przyszedł czas na zabezpieczenie plecków pracy. O ile całość kompozycji będzie chroniona folią do shakerów, o tyle właśnie plecki są papierowe i na wszelki wypadek posłużyłam się przeźroczystym gesso, który doskonale zabezpieczy mi papier przed ewentualnym przemoknięciem albo innymi nieszczęściami. I wreszcie najważniejsza część, a więc kompozycja. Pierwszym elementem jest oczywiście gaza, która będzie, powiedzmy, udawała sieć, a w każdym razie trochę wypełni nam przestrzeń w dolnej części kompozycji.
Na gazę przyklejam wybrane muszelki w dwóch kolorach, ciemnym i jasnym naprzemiennie, ponieważ chcę, żeby niektóre elementy shakera były na stałe i niezależne od elementu ruchomego. W takich pracach uwielbiam dodawać błyskotki. Poza oczywistym elementem shakerowym jak cekiny, jeszcze chciałam dodatkowo dołożyć nieco świecidełka i właśnie w tym celu najlepiej sprawdzi się przepiękny brokat od Wergalskiej. Oczywiście nie mogło zabraknąć łyżeczki. Niestety ani film, ani zdjęcia nie są w stanie oddać, jak przepięknie ten brokat się błyszczy. Rybki mniej więcej rozłożone, więc pora na ostatni element stały tej pracy, a więc kaboszony, które dodatkowo będą imitowały, powiedzmy, bliki na wodzie albo bąbelki. I w tym miejscu niestety nastąpił dramat. Film z jakiegoś powodu, no nie da się go odtworzyć, więc co Was minęło, to dodanie kolorowego brokatu, koralików i muszelek jako elementu shakerowego oraz wycięcie i przyklejenie folii shakerowej. Ponieważ taka tylko przyklejona szybka nie bardzo pasowała mi do koncepcji, była zbyt surowa, więc wymyśliłam, że wykorzystam sznurek jutowy i przykleję go, żeby był taki bardziej morski klimat niż tylko po prostu sama drewniana ramka. Jak widzicie, klejenie takiego sznurka na plastiku nie jest zbyt prostym zadaniem, ale wymaga tylko odrobiny cierpliwości i można bez problemu zrobić dekorację. Ja oczywiście się do wszystkiego przyklejałam, ale myślę, że spokojnie eksperymentujcie z takimi rzeczami, bo właśnie mogą wyjść ciekawe efekty.
Niestety sznurek był dla mnie za mało, więc wymyśliłam ozdobę z gnieciuszka i wybrałam kolor taki zgaszona biel, albo nawet już może wpadający w szary. I stwierdziłam, że przykleję, ale nie jakoś super dokładnie, tylko właśnie, żeby były fale takie, no taką ozdobę dodatkową, która upiększy mój shaker. I do kompletu dodałam oczywiście kokardkę. Ostatnim etapem zamykającym całą kompozycję to oczywiście napis przygotowany przez Olę. I dodatkowo, żeby nie było tak mocno pusto, wyciągnęłam z pudełeczka z drobiazgami małe rozgwiazdy, które bardzo ładnie domknęły całość kompozycji. A oto efekt końcowy. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że shakery w różnych postaciach zainspirują Was tak samo jak mnie i pokusicie się o samodzielne wykonanie takiej pracy. Na dziś to już wszystko. Dziękuję pięknie, że oglądaliście mój tutorial. A ja tymczasem z Wami się żegnam i zapraszam do kolejnego tutorialu. Hej, hej!